Przygotowanie do wieczoru ze Stefanem Wyszyńskim wymagało bardzo wiele zaangażowania. Ponad 20 osób brało udział w nagrywaniu materiałów do filmu. Zobaczcie, jak to wyglądało. Jak się czujesz jako operator?
Czuję się jak najbardziej na swoim miejscu. Dużo mnie to nauczyło, dużo nowych rzeczy, pracy z ludźmi i możliwe, że powiążę z tym jakoś swoją przyszłość, ale jak już, to raczej jako hobby.
Czy spotkaliście się z jakimiś przeszkodami?
Dzisiaj? Dzisiaj owszem. Jak byliśmy w czasie nagrań, to właśnie padło nam oświetlenie całe i było bardzo nieciekawa sytuacja, ponieważ przegrzał nam się przedłużacz i były poszukiwania drugiego, ale wszystko się pomyślnie rozwiązało.
Zapis akcji.
Panie Wacku, cicho.
Powiedz mi, jakie trudności napotkałeś na drodze do właśnie nauczenia się tej roli?
No w sumie żadnych, bo jak to? Nagrywamy ujęcie po ujęciu i czytam z kartki i się zapamiętuję.
A jak długo uczyłeś się swojej roli?
Krótko, bo ja nie uczyłem się całej na pamięć. Tak jak mówiłem, czytałem z kartki ujęcie po ujęciu.
Ksiądz, który nie potrafi powiedzieć koloratki. Co to za ksiądz?
Budowany. Taki fejkowy.
Księdza Piotra. Mogę się ksiądz przydać. Ale nie masz podrywać księdza!
No nie.